Kochani, w dzisiejszym filmie pokażę Wam moją wieczorną rutynę, po której będziecie zrelaksowane, włosy będą lśniące, twarz gładka i sprężysta, a ciało nawilżone i pachnące. Usiądźcie wygodnie, to jest Wasz czas. Dobry wieczór, moje piękne, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Nie wiem jak Wy, ale ja potrzebuję się dzisiaj odstresować i myślę, że Wy też, skoro dzisiaj tutaj jesteście. Pokażę Wam moją rutynę wieczorną, ale jest to rutyna na takie dni, kiedy mam troszeczkę więcej czasu, żeby zadbać o moje samopoczucie, o pielęgnację włosów, ciała, twarzy, a po dzisiejszym domowym spa włosy będą niesamowicie lśniące, gładkie już po jednym zabiegu. Cera będzie jędrna, nawilżona, lśniąca, ciało będzie przepięknie pachniało, będzie odpowiednio nawilżone, głowa odpocznie, odstresuje się, wyciszymy się już troszeczkę na wieczór, zrelaksujemy tak, żeby jutro rano wstać z energią na najwyższym poziomie. Jeżeli macie jeden wieczór, gdzie możecie więcej czasu poświęcić na to, żeby zadbać troszkę o swoją głowę, o samopoczucie, o siebie, jeden wieczór w tygodniu, jeden wieczór w miesiącu, to zdecydowanie polecam Wam powtórzyć taką rutynę, a ja Wam gwarantuję, że już samo oglądanie tego filmu będzie odstresowujące. Ja już nie przedłużam, przenosimy się do łazienki i zaczniemy od pielęgnacji włosów. Pokażę Wam sztos zabieg.
Ja dzisiaj za dnia w świetle dziennym zauważyłam, że moje włosy już miały taki troszeczkę rudawy odcień, więc chcę sobie je dzisiaj porządnie stonować. W ogóle zawsze mnie pytacie, jak ja utrzymuję kolor włosów, że on się nie wypłukuje, że nie nabiera jakichś rudawych odcieni pomiędzy wizytami u fryzjera. Ja, słuchajcie, u fryzjera byłam ostatni raz jakoś w wakacje zeszłego roku. Lipiec, sierpień 2023, tak mi się wydaje. No a mamy maj 2024, więc jak to robię, że nie muszę chodzić często do fryzjera i kolor się nie wypłukuje, ewentualnie muszę go sobie tonować. No właśnie mam do tego produkt, jest to maska. Ja Wam zostawiam link. Jak rozwiniecie opis pod tym filmem, tam jest link, gdzie tylko i wyłącznie zamówicie tą maskę. Ona jest fenomenalna, tylko nie wykupcie mi wszystkich, bo uwielbiam ją po prostu. Zobaczcie, to jest ten produkt. Ja mam ją w odcieniu Cool Brown, natomiast tam jest 12 różnych odcieni. Wiem, że moje dziewczyny blondyny zawsze pytają też, czy mam coś do polecenia dla blondynek. Pamiętacie, jak byłam blondynką i też bardzo rzadko byłam u fryzjera, bo moja fryzjerka jest, no nie ukrywajmy, w Polsce, więc nie lecę tak często do niej, a tylko jej ufam w kwestii farbowania włosów. To tam jest też taka maska, ona jest chyba w odcieniu, pamiętam, on się nazywał Silver. I to jest ta maska, której ja używałam do blondu. I ona ściągała żółty odcień, też je nabłyszczała, odżywiała, bo przede wszystkim, dziewczyny, to nie jest produkt, który da Wam stały kolor. To jest maska, która przede wszystkim świetnie odżywi Wam włosy. To jest maska pielęgnacyjna.
Do tego je przyciemni, zredukuje niechciane odcienie, na przykład w postaci blondu zredukuje żółć, w postaci brązowych włosów zdejmie tą rudość, która gdzieś się tam może przebijać. Ja mam ten odcień Cool Brown, czyli ona da po prostu odcień takiego chłodnego brązu, natomiast macie też ciepłe odcienie, macie różne odcienie blondu, różne odcienie brązu, macie też odcienie, które wpadają w czerwień. Każdy znajdzie coś dla siebie, więc wejdźcie sobie naprawdę w ten link i jeżeli chcecie troszeczkę rzadziej chodzić do fryzjera i mieć piękne, gładkie, lśniące włosy, to zobaczycie, co się będzie działo z moimi włosami po tej pielęgnacji. Więc ja zakładam rękawice. Są niezbędne przy tej ciemnej masce, bo pofarbują Wam inaczej łapki. Mam też czarny szlafrok, żeby się po prostu, wiecie, bezpiecznie z tą maską tutaj posługiwać. Wyłożyłam sobie też tutaj ciemny ręcznik, w razie jak będę musiała odłożyć tą maskę. Zobaczcie, że ona jest bardzo ciemna tutaj, natomiast potem jak ją spłuczemy, to to nie będzie taki właśnie ciemny odcień. Ona po prostu zrobi robotę, troszeczkę te włosy stonuje. Ja się będę tutaj patrzyła do lustra, dobra? Jeżeli chodzi o sposób użycia, dziewczyny, jak widzicie, ja nakładam na suche włosy, bo mi to po prostu daje mocniejszy efekt. Jeżeli nie zależy Wam na takim mocniejszym efekcie, sposób użycia jest następujący. Idziecie pod prysznic, myjecie włosy tradycyjnie. Osuszacie je ręcznikiem po umyciu, nakładacie tą maskę, zostawiacie na określony czas, idziecie pod prysznic, zmywacie ją, suszycie włosy jak zawsze. Ja natomiast robię na suche, bo po prostu daje mi to mocniejszy efekt.
Oh, I love being a woman.
No i zobaczcie, że teraz po nałożeniu tej maski włosy wydają się czarne, niczym włosy Kim Kardashian. Uspokoję Was, że ten kolor się zmywa. To jest tylko maska pielęgnacyjna, która te włosy Wam stonuje i nada im pięknego odcienia. Więc ja teraz je zwiążę gumką. No i zostawię na jakiś czas. Umyję sobie w tym czasie rękawiczki, bo potem tak naprawdę już tylko wchodzimy pod prysznic. O, i przygotuję sobie stację do spa.
Nagrałam moje włosy przed nałożeniem maski i po, abyście mogły zobaczyć, jak bardzo włosy są nabłyszczone, wygładzone i że mają głębszy odcień.
Efekt tafli na włosach otrzymałam dzięki następującym produktom. To jest ta maska do włosów, która tonuje i pielęgnuje, nabłyszcza pięknie włosy. Następnie dodałam wodę lamelarną, która daje efekt na włosach jak z salonu. Jest to właśnie ten efekt tafli. Wygładza i bardzo nabłyszcza włosy. Również link zostawię w opisie pod filmem. I na koniec wasz ulubiony olejek. Użyłam go po wysuszeniu włosów. Mówię wasz ulubiony, bo jak byłam blondynką, to stosowałam ten olejek i wiele blondynek mi za niego podziękowało, bo nabłyszczył nawet rozjaśniane, zniszczone włosy. Jest to olejek nabłyszczający i pielęgnujący. Te wszystkie produkty dostaniecie w jednym miejscu u dystrybutora marek fryzjerskich, w tym marki Medavita. Często są w korzystnych pakietach, promocjach, więc linki zostawię Wam w opisie pod filmem. Tam znajdziecie te produkty. No i co, dziewczyny? Efekty na włosach spektakularne, prawda? Teraz czas uzyskać tak samo świetne efekty na ciele, na twarzy. Zaczniemy od ciała. Zaczniemy od balsamu. Nie wiem, czy słyszałyście o takim kultowym balsamie Bum Bum Cream za ponad 200 zł. Nie sprawdził mi się. Nie kupiłam go na szczęście, słuchajcie, natomiast miałam próbkę. Próbkę taką malutką, która pachniała obłędnie. I wiem, że takim prawdziwym atutem tego kosmetyku jest właśnie jego zapach. Natomiast jak nałożyłam go na skórę, a ja mam skórę potwornie suchą, nawet nie poczułam, jakbym cokolwiek na tej skórze miała. Nawet nic się nie zaświeciło, słuchajcie. W dotyku ta skóra nie była nadal nawilżona, wręcz powiedziałabym, że nadal <laughs> szorstka, jak to bez balsamu przy suchej skórze. A co się u mnie sprawdziło? Balsam. Za 2, nie, 3, 4 funty. 3-4 funty myślę około, który znajdziecie w każdej drogerii, przynajmniej tutaj w Anglii. Jest to balsam z firmy Vaseline, zobaczcie.
I jest, słuchajcie, fantastyczny. Świetnie mi nawilża skórę, bardzo ją zmiękcza, daje takie długotrwałe nawilżenie, a przy tym piękny blask na ciele. Bardzo lubię nałożyć ten balsam przed nagrywkami, przed rolkami, na wakacjach, żeby skóra wyglądała na zdrową, ale żeby była też bardzo, bardzo nawilżona. A co z tym zapachem tego Bum Bum Cream, który tak chciałam, choć uważam, że nie jest warty 200 zł, mam na to rozwiązanie. Pokażę Wam za chwilkę, ale najpierw się nasmaruję. I co z tym mikrofonem, słuchajcie? Odłóżmy go na chwilę w bezpieczne miejsce i pokażę Wam konsystencję może najpierw. Konsystencja jest dosyć gęsta. Mam nadzieję, że to będzie widać w kamerze. Tutaj wystawię Wam nogę i nasmaruję i mam nadzieję, że ten blask na skórze będzie widać, ale uwierzcie mi, że jeśli nie, to na słowo musicie mi uwierzyć, że ten blask jest widoczny. I skóra jest automatycznie taka gładka, miękka, naprawdę bardzo miękka. Ja po zimie mam bardzo przesuszoną skórę, więc to jest dla mnie po prostu zbawienie. No i zobaczcie, czy widać ten taki glow na skórze? Wydaje mi się, że widać. Ciało już nabalsamowane, na pewno jest gładkie, miękkie, lśniące. I najlepsze jest to, że on się tak szybko wchłania ten balsam, że ja w ogóle już nie mam żadnej tłustej warstwy na skórze. Został tylko blask i miękkość w dotyku. 3-4 funty. Naprawdę rewelka. Jeżeli chodzi o zapach tamtego balsamu, o którym Wam mówiłam, znalazłam na stronie tej firmy mgiełkę o zapachu tego balsamu. Oczywiście mgiełka pewnie nałożona na ten balsam da rewelacyjny efekt, ale uwierzcie mi, już ta mgiełka jest bardzo intensywna, jest fantastyczna. To jest numer 62. Tak się prezentuje i spryskam teraz nią całe ciało. Uwielbiam ją. Słuchajcie, ta mgiełka pachnie obłędnie i uwierzcie mi, ten zapach utrzymuje się naprawdę długo. W ogóle uwielbiam mgiełki w takie wieczory, kiedy właśnie nakładam balsam, poświęcam sobie trochę więcej czasu. Jest to dla mnie takie wykończenie tego wszystkiego, żeby to ciało tak pięknie pachniało. Nie tylko było dobrze nawilżone, gładkie, miękkie, ale żeby też pięknie pachniało i ta mgiełka to jest po prostu sztos.
Kolejny etap pielęgnacji to twarz i tutaj lubię poświęcić trochę więcej uwagi, a że mamy dzisiaj porządne domowe spa, to biorę maseczkę z Garniera z kwasem hialuronowym i granatem. Rewelacja, 15 minut będziemy ją trzymać. Ja już twarz umyłam, więc teraz ją nałożymy. Okej, miał być to relaksujący film, ale za chwilę mogę zacząć przypominać kogoś strasznego, więc wybaczcie. Ja zawsze sprawdzam, czy nie zostało trochę tego płynu jeszcze tutaj, a zostało, zawsze zostaje w opakowaniu i zawsze wmasowuję w dekolt i w szyję. Ale powiem Wam, że fajna, bardzo fajnie nawilża. Tutaj już czuję na dekolcie i na szyi, że bardzo, bardzo nawilżająca. Zobaczymy za 15 minut. Wiecie, co też bardzo lubię robić, kiedy zostaje mi trochę kremu, serum, maseczki na dłoniach. Absolutnie tego nie zmywam, tylko wmasowuję w dłonie tak długo, aż się wsiąknie. I dopiero wtedy mogę zacząć oczywiście dotykać rzeczy i tak dalej, ale zawsze wmasowuję w dłonie, dlatego że one też po dłoniach często widać oznaki starzenia. Dobrze, idę teraz na dół, odczekam 15 minut, zrobię sobie herbatę i wracam do Was z pielęgnacją. Wróciłam. Czas zdjąć maseczkę. No, powiem Wam, że mocne nawilżenie jest na pewno. Wiadomo, że jak zdejmujemy maseczkę bardzo często jeszcze jest dużo tej substancji, no już chcemy kontynuować pielęgnację, więc szkoda by było po prostu to zmywać, więc ja biorę masażer. Ten masażer ma już dużo lat. Kto jest ze mną tutaj od dawna na YouTubie, ten na pewno zna ten masażer. Cały czas go używam, jest to cały czas ten sam. Dziewczyny czasami wysyłały mi jakieś tańsze zamienniki, które podobno się psuły i trzeba cały czas kupować nowe. Ten jest cały czas ten sam.
I jest genialny. Jest genialny, żeby podkreślić linię żuchwy, troszeczkę ją wyszczuplić, unieść. Troszkę boli, ale ta skóra się tak napina. No widać po prostu, że wiecie, żuchwa jest bardziej zarysowana. Ja pamiętam, jak jeszcze kiedyś załączyłam Wam link do tego masażera, to dziewczyny, tyle co Was oznaczało mnie na swoich Insta Stories, że macie, to było niesamowite. Bardzo dużo dziewczyn po moim poleceniu to kupiło, bo to jest po prostu genialne. I zobaczcie, lata później i ja ciągle go używam i okej, on jest tańszy niż na jakichś innych stronach. Tylko że z tych innych stron one się potem rozciągną, trzeba je wymienić. Zobaczcie, mój jest cały czas tutaj zbity. On się w ogóle nie rozciąga. Resztę tej maseczki wklepuję. Pierwsza sprawa, usta. Uwielbiam mieć nawilżone usta. Nie mogę znieść po prostu, wiecie, uczucia suchych ust i używam tej maseczki do ust. Jest to maseczka z Laneige i jest po prostu fantastyczna. Miałam tą czerwoną, teraz mam tą żółtą. Uwielbiam zapach tej żółtej. Zobaczcie, jakiego od razu ładnego błysku nadała na ustach, a w środku ta maseczka wygląda tak. Jezu, uwielbiam fokus w tej nowej kamerze. Jest niesamowity. Zobaczcie, jest taka gęsta, naprawdę fantastyczna. I pięknie pachnie waniliowo. Pielęgnację zaczynam od serum. Jest to serum nawilżające, poprawiające napięcie z kwasem hialuronowym, kompleksem aminokwasów i kompleksem peptydów biomimetycznych. Zawsze porządnie wmasowuję serum, krem, bez względu na to, czy jest to taka, wiecie, dłuższa wieczorna rutyna, czy krótsza. I nie zapominamy o szyi. A to, co zostanie, oczywiście wmasowujemy w dłonie. Kolejny etap mojej wieczornej rutyny. Mgiełka rozświetlająca. Jest to ta mgiełka, po angielsku jest ona nazwana Beauty Elixir i uwierzcie mi, jest fantastyczna. Słuchajcie, pachnie jak w spa, uwierzcie mi. To jest zapach takiego balijskiego lub tajskiego spa, takiego, wiecie, spa z prawdziwego zdarzenia. Jak wchodzę do spa, to taki zapach sobie wyobrażam. Bardzo nawilża, rozświetla skórę, bardzo fajnie jest sobie spryskać cerę nawet w trakcie dnia, żeby odświeżyć makijaż lub bez makijażu odświeżyć po prostu skórę.
Możecie spryskać sobie cerę albo taką właśnie mgiełką, albo po prostu jakąkolwiek inną. Kiedyś miałam super z Garniera, ale niestety ją wycofali. Potrzebujemy po prostu nawilżenia na twarzy, ponieważ będziemy nakładać zaraz olejek. Olejek, którego użyję, to ten olejek. Rozpiszę Wam wszystko w opisie pod filmem, tak będzie najłatwiej. Świetnie nawilża, rozświetla skórę, nie powoduje rolowania się produktów na skórze, co więcej, nie powoduje wyprysków, nie wpływa na trądzik, więc jest to jeden z nielicznych olejów, które są naturalne i wręcz poprawia koloryt, poprawia stan i jakość skóry, a nie pogarsza, zapychając ją, jak to niektóre olejki robią. Niewielką ilość tego olejku już nie wmasowuję, tylko wtłaczam w skórę. Pamiętamy, dziewczyny, o dekolcie, pamiętamy o szyi. Jedyne co, to właśnie najlepiej zwilżyć sobie twarz. Nawet możecie po prostu spryskać twarz wodą, nie musi być ta mgiełka, chociaż mgiełka jest mega, no takim luksusowym dodatkiem do całej tej wieczornej rutyny. Na pewno polepsza samopoczucie. I olejek po prostu wtłaczamy w lekko wilgotną skórę. Kolejny produkt, którego użyję, to krem przeciwzmarszczkowy z resweratrolem i kolagenem. Uwielbiam ten krem, tak się prezentuje. I zobaczcie tylko na jego konsystencję. Jest tak mięsisty, naprawdę, wiecie, po prostu tak gęsty, a mimo wszystko nie pozostawia skóry tłustej. Odrobinka wystarcza, więc krem jest bardzo wydajny i starczy na długo. Z tej samej serii mam również krem pod oczy. Konsystencja znowu jest fantastyczna. Zobaczcie, jaki on jest gęsty. Ja nie mogę się nadziwić, jak te kosmetyki są gęste, ale nie natłuszczają tak, że wiecie, nie pozostawiają tłustej warstwy. Przez to, że są gęste, są też bardzo wydajne. Dajcie znać, czy podoba Wam się taki film, dlatego że mogę nakręcić dla Was również poranną rutynę. To są troszeczkę inne rytuały. Są to rytuały przede wszystkim po to, żeby zdjąć opuchliznę z twarzy z samego rana, więc mam swoje sztuczki, mam swoje produkty.
Oczywiście to, jak wypielęgnujemy skórę na wieczór, ma wpływ na to, jak ona będzie wyglądała rano, ale mimo wszystko rano też trzeba troszeczkę się postarać, więc dajcie znać w komentarzach, czy poranna rutyna też Was interesuje.
Częścią mojej wieczornej rutyny jest to moja codzienna wieczorna rutyna, jest tak zwany turn down service. Nie wiem, czy słyszałyście o czymś takim, nie wiem, czy stosujecie u siebie, ale jest to, krótko mówiąc, przygotowanie sypialni, łóżka już do tego, żeby się położyć, żeby się zrelaksować, więc kiedy jesteśmy zmęczeni, przychodzimy już tylko na gotowe, więc ja teraz zrobię turn down service. My z Danem to robimy czasami razem, czasami ja zrobię, czasami Dan zrobi, w zależności od tego, kto jest pierwszy tutaj u góry. I powiem Wam, że to jest taka mała rzecz, ale naprawdę wprowadza taką już relaksującą atmosferę w sypialni i przygotowuje nas do tego, żeby po prostu położyć się w spokoju i takie małe rzeczy, takie małe detale, no właśnie jak to się mówi, diabeł tkwi w szczegółach.
Przygotowałam już pościel do tego, żeby się w niej położyć. Jest teraz puszysta, aż woła, żeby <laughs> dosłownie do niej tutaj wejść. A na stoliku mam przy sobie zawsze maskę do ust, bo tak jak Wam mówiłam, lubię nawet obudzić się rano i od razu posmarować sobie usta. Nie lubię uczucia tej suchości. Mam również krem do rąk. Tadam, nikogo nie zdziwię, mgiełka. Ale jest to mgiełka specjalna, nazywa się ona Pillow Mist i jest to mgiełka z lawendą. <laughs> Uciekło mi słowo. Jest to mgiełka z lawendą, która ma właściwości uspokajające. Kiedy spryskamy troszeczkę jej w powietrzu tuż przed snem, no to też po prostu wpływa ona na jakość snu i jest to, myślę, fajny detal. Mam oczywiście też moje okulary z filtrem światła niebieskiego, które już za chwileczkę założę. Herbatę rumiankową i mam również książki. Aktualnie nadal czytam powolutku tą książkę Atomic Habits, czyli Atomowe Nawyki. Jeszcze jej nie przeczytałam, ponieważ miałam małą przerwę w tym, jak pojechaliśmy do Gdańska.
Powiem Wam, że czuję się taka zadbana, zaopiekowana, spokojna, bo nawet wiecie, takie skupienie się na sobie sprawia, że po prostu nie skupiamy się na niczym innym wokół nas. Jesteśmy zajęci pielęgnowaniem siebie i czuję, że zrobiłam dzisiaj coś dla siebie. Rzeczy też, które odkładałam, jak na przykład tonowanie włosów. Jutro rano obudzę się nakremowana, pachnąca i na pewno też wypoczęta i zrelaksowana z nową energią. I pamiętajcie, dziewczyny, żeby po prostu zawsze znaleźć ten czas, bez względu na to, czy to będzie raz w tygodniu, czy to będzie raz w miesiącu. Ważne, żeby po prostu znaleźć chwilę dla siebie. To nie musi być absolutnie taka chwila jak u mnie. Każdy ma inne rzeczy, inne przyjemności, które go relaksują. Ja na przykład, widzicie, mam fazę na mgiełki. Każdy ma jakąś swoją inną. Jedyne, co na pewno mogę Wam polecić od siebie, to to, żeby po prostu o siebie dbać, bo jeżeli my o siebie nie zadbamy, to nikt tak naprawdę o nas tak dobrze nie zadba, bo my wiemy, czego nam potrzeba, co nas relaksuje, co lubimy, dlatego też trzeba o to dbać. Biorę książkę, powiem Wam, że czytanie książki to już jest taki mój ostatni, ostatni element, dlatego że książki mnie dosyć, tak wiecie, usypiają, że tak powiem, więc zawsze jak poczytam kilka rozdziałów książki, to automatycznie robię się bardzo, bardzo senna. Do tego ten rumianek dopijam. Już mam dosłownie końcóweczkę, więc powinnam spać dobrze i jutro wstać w świetnym humorze. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuki w górę. Mam nadzieję, że Was zrelaksowałam tym filmem, że może Was zainspirowałam, żeby zrobić sobie domowe spa dzisiaj, jutro, za 2 tygodnie, kiedy macie czas. Ważne, żeby tego czasu dla siebie też nie zaniedbać. Tak jak mówię, to nie jest moja codzienna wieczorna rutyna. Nie co dzień tak, wiecie, na wszystko poświęcam dużo czasu, ale dzisiaj tak zrobiłam, od czasu do czasu tak robię, wtedy, kiedy czuję, że potrzebuję. I powiem Wam, że to był cudowny wieczór. A teraz, kochani, zabieram się za książkę. Życzę Wam przepięknego wieczoru. I do zobaczenia w kolejnym filmie.